Siema, siemaneczko, właśnie przyszła do mnie paczuszka, odebrałem właśnie przed chwilą od kuriera. Zaraz sobie odpakujemy ją. Zaraz sobie odpakujemy ją, dobra. Wezmę coś ostrego, żeby odpakować. Co zamówiłem? Zamówiłem. Kurde, jak tu wziąć się za to opakowanie? Tak, więc tak, zamówiłem sobie miernik grubości lakieru. Bardzo fajne urządzonko. Sobie zamówiłem na różne <clears throat> materiały, czyli stal, aluminium, stal ocynkowana. W taki sposób mi się prezentuje. Yy, najtańsze urządzenie, które znalazłem, to kosztowało osiemdziesiąt złotych mniej niż to. Z przesyłką zapłaciłem za to urządzenie trzysta złotych, czyli wychodzi dwieście osiemdziesiąt złotych, dwieście z, z kawałkiem dokładnie. dwieście osiemdziesiąt parę złotych wychodzi to urządzenie, które ja zamówiłem. Na kabelku wolałem wybrać, ponieważ możemy w różnych dostępnych miejscach sobie je pod różnym kątem sprawdzać grubość lakieru. Tak wybrałem w taki sposób, takie urządzenie. Tak jak mówiłem, trzysta złotych za to dałem. Były droższe, były tańsze. Tańsze to te starsze modelowo. Ten model to D X trzynaście S A A, A, kurde, A L. Tu mamy podświetlenie od razu w tym urządzeniu. Bardziej tak nowocześniej to urządzenie wygląda niż te starsze modele. No. No i co tu mamy jeszcze na pakowaniu pisane? Energooszczędna praca do pięćdziesięciu godzin, szybki pomiar, czy pomiary na sekundę, funkcjonalność, latarka L E D, która tam się znajduje. Zaraz otworzymy, zobaczymy, jak to wszystko wygląda w praktyce. Co tutaj mamy opisane? No, proszę bardzo. Szybki opis. Pomiar na stal, pomiar na stal ocynkowany, pomiar na aluminium, zewnętrzna sonda dociskowa na przewodzie osiemdziesiąt centymetrów. Rozdzielczość pomiaru, zakres pomiaru. No i zakres pomiaru jest dosyć duży tutaj, bo w niektórych urządzeniach jest dosyć niski. No i też wybrałem, żeby zakres pomiaru był duży, też trzeba spojrzeć na to w uwadze, jak kupujemy. Czas pracy pięćdziesiąt godzin, szesnaście dróg pracy, trzy kolory, sygnalizator pomiaru, latarka L E D, automatyczne włączenie, wskaźnik stanu baterii, dwie płytki, no i pokrowiec do przechowywania urządzenia. Nie musimy w kartoniku tym tego Urządzenie przenosić, chować, wyciągać, chować, no. No i tak jak mówiłem wcześniej, ta sonda mamy na kabelku. W tych tańszych sonda jest od razu zamontowana do urządzenia. Poprzez niektóre ciasno dostępne miejsca nie dojdziemy takim urządzeniem, bo będzie nam przeszkadzało to urządzenie, no. A sonda jest dosyć krótka, mała. Zaraz otworzę, zobaczymy. No i... A, dobra, wysuwa się w ten sposób. Ta, wysuniesz. Jak? O, dobra, elegancko wychodzi. Jedną rączką sobie poradziłem. Cyk, cyk. Ładny kartonik, ładnie zapakowany. Produkt polski. A skąd idzie? Pa, zaraz wam pokażę, skąd idzie. Blue Technology. Ulica Materialna czterdzieści osiem, Warszawa. No i tutaj podziękowania za zaufanie. Taka karteczka dosyć gruba. No i tutaj mamy urządzonko. To jest fajnie zapakowane. Tylko baterie w urządzeniu to nie, tutaj nie za bardzo, nie. Karta gwarancji. Wysyłamy pod ich adres, kontaktujemy się nimi. No i paragon też mamy od zakupu. Mamy ten pokrowiec na to urządzenie. Nic nie zataśmowane, dobrze. <laughs> Nie lubię, jak jest zataśmowane urządzenie. Trzeba później się dostać. Dobra. Hopsa. Hops, hops, hops. Tu mamy te, o, dosyć ciężkie, w miarę ważą. Te blaszki, płytki kalibracyjne. Tutaj mamy płytki. I tu mamy sondę. Sonda wygląda tak. Na obrazku też tak wygląda. Dobrze jest. Bardzo giętki przewód. Myślę, że się nie złamie zbyt prędko. No i samo urządzenie, tak jak widzimy. Urządzenie tu mamy, jeszcze dochodzi. Co to?
No i właśnie tutaj dochodzi ta sonda. Mam gdzieś dotąd to urządzenie, no to hmm, kolejka jest na wyświetlaczu, jak patrzę. Dobra, tu dochodzi sonda. No i urządzenie jest dosyć długie w porównaniu z takim. Jest różnica. No dobra, co tam więcej pokazywać. Pójdę sobie, pomierzę samochód w domu któryś. Włożę sobie bateryjki, skalibruję urządzenie. I się trochę pobawię tym urządzeniem. Dobra, właśnie sobie wypakowałem. Baterię sobie włożyłem. Teraz sobie włączę urządzenie. Może urządzenie włączone. Skalibrujemy sobie. sto dziewięćdziesiąt, dobra. Aluminium dwieście dwadzieścia. Tu F E sto dziewięćdziesiąt. Aluminium dwieście dwadzieścia i sto dziewięćdziesiąt. Bach. Urządzenie w ten sposób działa. No i dobra, przejdziemy sobie do pomiaru samochodu teraz. Na taki krótki materiał, więc dzięki za obejrzenie.